Kiedy przysłuchujemy się opisom męki, cierpienia i śmierci Jezusa, poznajemy przede wszystkim, czym jest doskonała miłość. Jezus z miłości do Boga i ludzi złożył siebie w ofierze za grzechy ludzi, to znaczy stał się całopalną ofiarą dla naszego odkupienia. Przyjął na siebie tak wielkie cierpienia, bo tak bardzo nas ukochał. Nie pogodził się z faktem, żeby przez grzech człowiek miał stracić wieczność z Bogiem. Wiemy zatem, że miłość Jezusa była doskonała. Wiemy jednak, że Jezus posiadał ludzką naturę i nie obce były mu uczucia i emocje. Z opisów męki Jezusa dowiadujemy się, że Jezusowi zostało objawione w czasie Jego modlitwy w Ogrójcu, co będzie musiał wycierpieć, aby odkupić nasze grzechy. Jedną z takich osób, którym Bóg objawił tajemnicę męki Jezusa Chrystusa, była Anna Katarzyna Emmerich, błogosławiona Kościoła katolickiego. W tej właśnie książce znajdują się opisy tego wszystkiego, co naocznie widziała mistycznie, a co było związane z męką i śmiercią Jezusa Chrystusa. I chciałbym w tym momencie przeczytać pewien fragment, który obrazuje to, co Jezus przecierpiał w Ogrójcu. Gdy Jezus odłączył się od apostołów, krąg straszliwych widziadeł wokół Niego zwiększał się i zacieśniał, a Jego serce coraz bardziej napełniał smutek i trwoga. Zalękniony usunął się na modlitwę w głąb groty, jak ktoś szukający schronienia przed nawałnicą. Jednak przerażające obrazy szły za nim do wnętrza, przyjmując coraz wyraźniejsze kształty i nękając go coraz dotkliwiej. Niewielka jaskinia zdawała się być wypełniona ohydnym, potwornym widokiem wszystkich grzechów i pożądliwości, a także ich następstw oraz kar należnych za nie, począwszy od upadku pierwszych ludzi w raju, aż do skończenia świata. A Jezus przyjmował na siebie grzechy całego świata, będące skutkiem grzechu pierworodnego. Łaską Bożą oświecona czułam wyraźnie, że Jezus, zgadzając się teraz na przyjęcie czekających Go mąk, ofiarował siebie samego jako zadośćuczynienie Bożej sprawiedliwości za winy świata. Bóstwo swoje niejako odsunął od siebie i ukrył w łonie Najświętszej Trójcy, chcąc z nieskończonej miłości ku ludziom całą grozę, cały ogrom smutku i cierpienia za nieprawości świata przyjąć głównie w swoim człowieczeństwie, najczystszym, najwrażliwszym, prawdziwym i niewinnym. Przeciw czekającym go trwogom i cierpieniom wychodził zbrojny miłością swego serca.
Widząc przed sobą niezliczone obrazy grzechów całego świata, w całej ich wewnętrznej ohydzie, przyjmował je na siebie i w modlitwie oddawał się jako ofiara wynagradzająca, chcąc przez swoje cierpienia za te wszystkie winy zadośćuczynić sprawiedliwości Ojca Niebieskiego. Ogrom występków był niewyobrażalny, a wśród tego morza uwijał się szatan z piekielnym szyderstwem i ze wzrastającą złością, przesuwając przed oczami jego duszy coraz straszniejsze obrazy grzechów. Chcąc wykorzystać słabość człowieczeństwa, za każdym razem zwracał się do Jezusa, kusząc zwątpieniem: jak to i to chcesz wziąć na siebie i za to chcesz ponieść karę? Jakże potrafisz za to wszystko zadośćuczynić, wszystko to wynagrodzić? Myślę, że warto, szczególnie w tym czasie Wielkiego Postu, sięgnąć po tę książkę i wczytać się w to wszystko, co zostało objawione błogosławionej Annie Katarzynie Emmerich. Bez wątpienia sam opis cierpienia Pana Jezusa w Ogrójcu, bardzo szeroki, da nam choćby minimalne pojęcie tego, jak wiele Jezus musiał wycierpieć za nasz grzech. I wiemy też z opisów z Ewangelii, że to wszystko, co wówczas zostało Jezusowi objawione, czego się dowiedział odnośnie czekającej go męki, w najwyższym stopniu go przeraziło. Do tego stopnia, że jak napisali ewangeliści, krwawy pot wystąpił na jego czoło. A zdaniem uczonych jest to objaw skrajnego stresu i najwyższej trwogi. Modlił się wówczas: Ojcze, jeśli możesz, oddal ode mnie ten kielich, ale nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie. I pomimo, że Jezus doświadczył najwyższej możliwej trwogi i lęku, jaką tylko może doświadczyć człowiek, Jego miłość do Ojca i do ludzi była nieskończenie większa niż strach przed cierpieniem. Jezus przyjął na siebie wszystko to, co dopuściła na Niego Boża wola, aby wyrwać duszę każdego z nas szatanowi. Dzisiaj Jezus uczy nas, że jeśli chcemy być Jego naśladowcami, powinniśmy naśladować Go także w tym aspekcie miłości. Nasza miłość ma być silniejsza niż lęk. W historii Kościoła wielu było takich, którzy egzamin z tego rodzaju miłości zdali celująco, a była to miłość silniejsza niż lęk. Byli to przede wszystkim męczennicy i ci, których imiona i nazwiska są nam dobrze znane, i ci, których imiona i nazwiska znane są tylko Bogu. Wszystkich ich łączy to, że ich miłość do Boga i ludzi była większa niż strach przed śmiercią.
Zadajemy sobie zatem takie pytanie. Co należy zrobić, aby zdać taki egzamin, aby okazać się miłością większą niż strach przed śmiercią czy cierpieniem? Co takiego wyjątkowego było w tych ludziach, świętych i męczennikach? Czy była to odwaga, męstwo, czy jakieś inne nadzwyczajne Boże dary i łaski? Warto wiedzieć, że to, co łączyło wszystkich męczenników, co pomogło im pokonać lęk i strach i okazać się miłością silniejszą niż lęk i strach, to ich serca, wolne serca. Tylko wolne serce jest w stanie kochać miłością silniejszą niż lęk. Co to znaczy wolne serce? Wolne serce to znaczy serce niezniewolone. Niezniewolone ludzką opinią, utratą pozycji, korzyści, władzy. Niezniewolone ludzką przemijającą sympatią, miłością czy uznaniem. Wolne serce to serce czyste, serce wolne od grzechów. Lęk bywa znakiem obecności złego ducha wpuszczonego do naszej duszy i serca przez grzech. Trzeba też zrozumieć, że coś musi być wolne, aby dało się czymś napełnić. A więc serce musi być wolne, aby dało się napełnić Bogiem. Wolne serce to znaczy serce napełnione Bogiem, to znaczy serce, które należy tylko do Boga. Kto posiada takie serce, temu zależy tylko na Bogu. Tylko Bóg się dla takiego człowieka liczy. Zastanówmy się chwilę nad pewnym problemem. Co pomyślelibyśmy sobie o pewnym człowieku, mężczyźnie, który jest w narzeczeństwie, ale boi się podjąć ostateczną decyzję o ślubie, ponieważ boi się, czy podoła trudom obowiązków małżeńskich. Co pomyślelibyśmy sobie o młodym człowieku, który jest w seminarium, ale boi się podjąć ostateczną decyzję o przystąpieniu do święceń kapłańskich, ponieważ obawia się, czy będzie kiedyś w przyszłości dobrym kapłanem, czy będzie w stanie podjąć wiążący się z tym trud. Będziemy myśleć sobie wówczas, że taka osoba, która z powodu lęków stoi w miejscu albo wycofuje się, przegrywa swoje człowieczeństwo, że marnuje swoje powołanie, że tak być nie powinno, że trzeba pracować nad swoimi lękami, trzeba je zwalczać.
Jakiś czas temu przyszła do mnie pewna osoba, która mówiła, że od przeszło roku nie pojawia się w kościele, nie przystępuje do sakramentów, bo się boi. Pytam, a czego się boi? Odpowiedź była: boję się wirusa, boję się choroby, boję się cierpienia. I zapytałem ją wtedy, i co robisz z tym lękiem? Jak walczysz z tym lękiem? Czy zdajesz sobie sprawę z tego, że nie podejmując tej walki, zgadzasz się na to, żeby ten lęk coraz bardziej ciebie obezwładniał, dominował nad tobą? Czy wiesz, że ten lęk powoli odbiera ci to, co najbardziej kochasz, twoją wiarę i miłość do Boga? Osoba ta nie potrafiła odpowiedzieć na te pytania. I zdajemy sobie sprawę z tego, że z miłości do człowieka potrafimy niejednokrotnie pokonywać nasze lęki. Tylko po to, aby być blisko osoby, której kochamy. Czy o ileż bardziej nie powinniśmy podejmować walki z naszymi lękami ze względu na miłość do Boga? Ktoś kiedyś powiedział, z ludzkimi lękami się nie dyskutuje. Nie jest jednak dobrze, jeśli lęk zwycięża miłość i stoi na przeszkodzie miłości, szczególnie miłości do Boga. Kto prawdziwie kocha, temu na drodze nie staną żadne przeszkody i lęki. Mamy świadomość, że tak zwana pandemia jest formą próby, przez którą musimy przejść. Próba ta ukazuje pewną prawdę o każdym z nas. Możemy być pewni, że najbliższa przyszłość przyniesie kolejne próby, może nawet bardziej wymagające niż obecna. I czy tego chcemy, czy nie, będziemy musieli dać świadectwo o tym, jaka jest nasza wiara, jaka jest nasza relacja z Jezusem, jaka jest nasza miłość do Niego. I tutaj warto powiedzieć sobie kolejną ważną rzecz. Otóż obecność lęków w życiu człowieka nie świadczy źle o człowieku. Lęk jest czymś naturalnym, jest wpisanym w nasze życie. Jezus również się lękał. Jezus lękał się cierpienia, czekającej go śmierci. Wpatrując się jednak w przykład Jezusa, trzeba powiedzieć sobie wprost, co robimy z naszymi lękami? Czy przez lęk rezygnujemy z tego, co kochamy, czy też nie? Czy potrafimy stawić mu czoła? Czy potrafimy pomimo lęków być blisko tego, kogo kochamy?
Warto także wiedzieć, że lęki są formą ataków demonicznych. To szatan zrodził lęk w sercu Jezusa w Ogrójcu. Jezus pokonał lęk swoją miłością do Ojca i ludzi, ale też wzbudzając w sobie pragnienie pełnienia woli Ojca, powtarzał: nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie. Gdy szatan atakuje nas lękami, warto wzbudzać w sobie akty wiary, pełnego ufności oddawania się Bogu na ofiarę miłości za zbawienie swoje i innych ludzi, tak jak to czynił Jezus Chrystus. Aby pokonać swoje lęki, warto oddawać je Jezusowi, łącząc je z Jego trwogą w Ogrójcu. Inne sposoby walki z lękami z reguły są nieskuteczne i mogą tylko stać się dodatkowym udręczeniem dla człowieka. I jeszcze jedno ważne dopełnienie. Mianowicie prawdziwy heroizm rodzi się z wytrwałości, z cierpliwego ćwiczenia się w drobnych, codziennych aktach miłości. Tylko to serce jest w stanie przetrwać wielkie próby i okazać się miłością heroiczną, które potrafi w codzienności pokonywać swoje lenistwo, egoizm, pychę czy wygodę. Ci wyjdą zwycięsko z tych prób, których serca będą wolne, to znaczy napełnione Bogiem i heroiczne, czyli wypróbowane w miłości. Zapytajmy dziś Jezusa: co wypełnia moje serce? Czy jest wolne, czy jest zniewolone? Czy potrafi kochać jak Jezus miłością silniejszą jak lęk? Czy potrafię się ćwiczyć w drobnych aktach miłości?